Ruchu, tych wszystkich, którzy śpią nieco dłużej, i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu. I idziemy do tyłu. Idziemy do przodu. I idziemy do tyłu. Idziemy do przodu. I idziemy do tyłu. Idziemy po skosie do przodu. Idziemy do tyłu. Po skosie do przodu. I idziemy do tyłu. I drugie. Po skosie do przodu. I idziemy do tyłu. Po skosie do przodu. I idziemy do tyłu. I zwykły marsz, zwykły marsz. I delikatny truchcik. Pam, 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 pam. Biegniemy do przodu, biegniemy do tyłu, biegniemy do przodu, biegniemy do tyłu, biegniemy do przodu, biegniemy do tyłu, biegniemy do przodu, biegniemy do tyłu. Pam, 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 pam. Teraz wymach rąk do przodu. Pach, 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 pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Dobrze. Rozluźniamy wszystko. I kołysanie bioder prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I ósemeczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięta do przodu i do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I wachlujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu okrążenia głowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Skręty tułowia lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oplatały tułów rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zginanie łokci i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. I rytmiczne zginanie kolan. Pam, pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pa, pam, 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 pam i pam, pa, pam, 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 pam. Dobrze. Palce do przodu, palce do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Super. Płyniemy żabką. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Unoszenie rąk obu do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Ręce za głowę, odchylamy łokcie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Były krążenia bioder. Jeszcze raz zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz biodra spróbujemy ustabilizować, będą krążenia tułowia. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze, super. I jesteśmy pianistą. Pam, pam, akordy. Pam, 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 pam. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz tak. Raz, pach, pam, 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 pam. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szybciej, ciach, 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 ciach. Pam, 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 pam. Super, fantastycznie, bardzo dobrze. Teraz wypad nogi do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super.
Ręce do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I skręt tułowia takie potężne, lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. I płyniemy sobie kraulem do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie, super. I taki ruch. Pych, pam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I troszkę równowagi. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięć. <clears throat> I ze skrętem zginanie kolana. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I dziesięć. Fantastycznie, super. Skłony do przodu i wyprost. Czyli na zgiętych kolanach robimy skłon w przód i wyprost. Jeżeli ktoś da radę, może to samo zrobić na prostych kolanach. Ja tutaj będę pokazywał na zgiętych, bo tutaj większość zapewne na prostych kolanach tego nie potrafi zrobić. Tak? Myślę, może się mylę. Napiszę w komentarzu. Jak bardzo się mylę, no to będę cały szczęśliwy, tak? I raz, hop, dwa, hop, trzy, hop, cztery i pięć, i sześć, i siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie. Sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. To było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym.
Mam nadzieję, że udało mi się Was tutaj rozruszyć troszeczkę. Macie więcej poweru do życia, dużo energii. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia, dziękuję za komentarze i jeszcze tutaj podziękuję wszystkim z imienia i z nazwiska: Iwona D, Grażyna Bartosi, J L S Transport A S, J K Płock, Tymi Kreator, Grażyna Bartosi, Mitsu, e, Żaba Żaba czy Zaba Zaba, e, Lucyna Bartosi, Grażyna Bartosi. Także dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia i do miłego zobaczenia w następnym filmie.